Tak. Gotta go flamingo. Zaczął śpiewać. Zamiast mnie przedrzeźniać. Teraz. Świnia skarbona ma pełno ciasteczek w sobie. Myślałam, że mi kamerka spadła. Cofnij się, Gotta. A ja otwieram właśnie te herbatniki od świni skarbonki. I ta świnka skarbonka, ona potrafi nawet stać. Trudno. Otwieramy. To jakby młotkiem było przyciśnięte. No a idź tam. Mamy nawet dzióbek. Eee, te herbatniki są inne. O matko. Proszę go, go, go flamingo? Niemożliwe.